Zamek hotelowy 6100 TTL to nowoczesny i bardzo popularny model zamka elektronicznego. Głównie dedykowany jest do hoteli, pensjonatów oraz apartamentów pod wynajem. Zamek występuje wyłącznie w kolorze czarnym. Jego wymiary to 30 cm wysokości oraz 6 cm szerokości. Przeznaczony jest do montażu w każdym miejscu poprzez wymianę istniejącego szyldu. Zamek ten może być otwierany na wiele sposobów. Kartą zbliżeniową, zdalnie ustalanym kodem dostępu działający wyłącznie w ustalonym okresie. Aplikacją mobilną Bluetooth oraz zdalnie przez Wi-Fi z opcjonalną z bramą Wi-Fi. Dziękuję za uwagę.